Witam wszystkich bardzo serdecznie w garażowym graniu, z tej strony Chauncey, Space Marine dwa. Dzisiaj będziemy nowy tryb oblatywać, już się w nim trochę rozeznałem. Generalnie polega na tym, że bronimy danej planszy, nie za dużej, i wychodzą coraz to nowe fale przeciwników. Fali jest ogólnie dwadzieścia pięć, podzielona na pięć sektorów. Po każdych, każda piąta misja z danego sektoru to jest wróg rangi Terminus, czyli wychodzą jakieś koksy, które trzeba rozwalić. My gramy szturmowcem. Na planszy pojawiają się... O, w pierwszej fali jesteśmy. Akurat się doładowaliśmy do kogoś. Na planszy, jak, plansze, jak widzicie, wyglądają w ten sposób. Przeciwnicy są na zmianę. Termini, termidzi i, i chaosiaki. A zaraz sobie, mam nadzieję, powiemy więcej. Pierwsza fala nie jest jakaś bardzo wymagająca, więc powinniśmy sobie dać z nią radę. Po każdej fali dostajemy punkciki takie niebieskie. I za te punkciki w takich specjalnych kapliczkach możemy kupować sobie różne rzeczy, na przykład apteczki, różne przedmioty wsparcia. Możemy sobie kupować żołnierzy kadiańskich, tych, co tutaj sobie biegali. Możemy sobie Astartes kupić, żeby nas wsparli w bitwie. I możemy sobie kupić Dreadnoughta nawet.
No i tak to wygląda, po prostu się ciśnie coraz to kolejne fale, które są bardziej przerąbane od poprzednich. No, zaraz wam zresztą pokażę. O co chodzi.
Surface forces need the fortress lascannons active. Return power to them.
Jak mi zajechał. Interakcje. Oprócz tego na planszach są, co jakiś czas się pokazują takie dodatkowe mm, zadanka właśnie na niebiesko wyświetlone. Oj, zaboli. To jeszcze jedną trzeba misyjkę tam zrobić. Wychodzi dużo e, przeciwników rangi Extremis. Jak widzicie, właśnie teraz na przykład jest. Lecę wykonać to zadanko. Ominie mnie cała zabawa, bo tutaj nie będą wyłazić nimi luchy, no ale co zrobić? Ktoś musi.
Brothers, I'm in position to awaken the lascannons.
Chłopaki niech się bawią. Hahaha, zdążyłem.
Refresh your gear before battle resumes.
Our weapons will be ready when our foes return.
O, apteczka.
Lascannons active and causing the enemy damage.
Przyda się. O, w takich właśnie kapliczkach można sobie kupić, jak widzicie, różne rzeczy. Ja teraz zbieram na relikt gwardzisty, bo w którymś momencie na pewno się przyda. Tutaj to jest, moim zdaniem, to jest podstawa, żeby mieć, żeby mieć relikt, przynajmniej na mojej klasie.
Their appetite only leads them to their destruction.
Czy my skąd wyjdą? Stąd czy stąd? Stąd wyjdą, bo tam spadli. Spadli ich te srane gówno. Meltą zaraz ktoś walnie i pozamiata. Pierwszy. Granatnik. Proszę teraz ten. Dobra, teraz wychodzą.
Ale mi go zabrał. Nie znoszę tych zesrańców.
Take heed. Lictor. Free as an angel of death.
Już się znienacka mnie wejdą.
The Lictor now wears the shroud of death.
Wiktorze.
Take flight,
Łapcie.
The Emperor see I am
Śmierć. No pierwsze to są, wiecie.
I am airborne ready.
Nie ma tutaj...
Resupply before more enemies arrive.
Nie ma, nie ma aż takiego wyzwanka.
We shall spend this time preparing our defenses.
Kupimy sobie
Obtaining relic.
warpisty. I zbieramy teraz na dreadnocika. No i przydałoby się gdzieś znaleźć jeszcze jedną apteczunię na wszelki wypadek. Nie wiadomo, kiedy się przyda. Niestety.
Hostile targets inbound.
Śpieszy się chłopakom.
We shall remind them of our supremacy.
No nie wyłazić stąd.
One of the Cadians had an encrypted data slate. Your orders are to recover it.
The data slate is needed, Captain. It will be found.
Wow, stąd.
Data slate must be found. A waste of time.
Coś robi.
Continue hunting for the data slate.
Tak mi zjechać.
No data slate here.
Już ja wam dam.
The world this Xenos sought to seize now consumes its carcass.
Additional searching required. The Cadians died to save that information. Their sacrifice has not been wasted. Stay sharp and prepare your gear before combat continues.
No już.
Good. I long to test my skills in battle.
Avenging angel at your disposal.
Piąta fala, czyli ranga Terminus. Będziemy sobie po każdym sektorze robić przerwę króciutką, żeby ten odcinek nie trwał zbyt długo.
My war gear is satisfied.
I podzielimy go na części właśnie.
That battle will be upon you in moments.
Let them come.
Przyszedł duży.
Friendly fire warning issued. Purification by right. Xenos hunger is insatiable, but the Imperium don't.
<laughs> Wszystkie.
All my armor with careless fire. The Imperium's hammer rises. Another alien falls to the Imperium's
We have reports of a command presence on the battlefield. You may be in for a challenging fight.
Prioritizing targets. Tyranid abomination detected.
Gdzie kolejna fala na górze?
I am the righteous sword!
Optimal battlefield strategy. Eliminate priority targets.
Neurotropa musimy.
Jump pack refueled. Despite
Priority threat eliminated.
it was but another.
Stand firm against the remaining scum.
No i po wszystkim. Granaciki by się przydało, żeby się tutaj ktoś wrzucał. Zdychaj! Smurf. <laughs>
Additional enemies are moving toward the arsenal.
No ja nie krzyknę.
Defend yourselves to the arsenal.
Dobrze jest sobie odnowić amunicyjkę po każdym tym, tym wybierając, wybierając zawsze ten sam zestawik, który chcecie zmienić. No i tutaj skończymy. Zaraz widzimy się w sektorze drugim.